Promyczek Anastazji. Dla mnie najbardziej niezwykła, wręcz mistyczna była jej zdolność widzenia z dużej odległości różnych ludzi i toczących się wokół zdarzeń. Tym bardziej, że zaobserwowałem to w lesie. Być może inni pustelnicy posiadali takie same zdolności. Anastazja kreowała tę sytuację za pomocą niewidzialnego promienia. Twierdziła, że posiada go każdy człowiek, ale ludzie nie wiedzą o tym, to też nie umieją z niego korzystać. Człowiek nie wymyślił jeszcze niczego, czego nie byłoby w przyrodzie. Postęp techniczny, na rachunek której istnieje telewizja, jest żałosnym podobieństwem możliwości jej promyczka, ponieważ promień nie jest widoczny. Nie wierzyłem w niego, chociaż Anastazja wielokrotnie czyniła starania, by demonstrować możliwości swojego promyczka, wytłumaczyć zasady jego funkcjonowania w sposób dla mnie zrozumiały.
Powiedz, Władimirze, czym jest twoim zdaniem marzenie? Czy wielu ludzi potrafi marzyć?
Wszyscy potrafią marzyć. To stan, w którym człowiek wyobraża sobie, jak będzie wyglądała upragniona przyszłość.
Zgadzam się z tobą. Dobrze. To znaczy, że nie negujesz faktu, iż człowiek posiada w sobie zdolność modelowania swojej przyszłości i konkretnych sytuacji.
No nie neguję.
Czym zatem jest intuicja?
Intuicja. Przypuszczam, że to uczucie, w którym człowiek nie analizuje, co i dlaczego się zdarzyło, bo jakieś inne uczucia podpowiadają mu, w jaki sposób należy postępować.
To znaczy, że nie negujesz istnienia w człowieku czegoś, co pomaga mu, oprócz zwykłych analitycznych rozważań, określać postępowanie swoje i innych?
Rzeczywiście nie neguję,
Świetnie!
wykrzyknęła Anastazja.
Teraz sen. Co oznaczają sny, które widzą prawie wszyscy ludzie?
Sen to znaczy... Nie wiem, co to jest. Sen jest po prostu snem.
Dobrze, dobrze. Niech to będzie po prostu sen. Rozumiem, że nie negujesz jego istnienia. Wszyscy wiedzą, że człowiek w czasie snu, kiedy jego ciało prawie nie jest kontrolowane częścią świadomości, może widzieć ludzi, różne wydarzenia.
No, temu nikt nie będzie się przeciwstawiał.
Jeszcze w czasie snu ludzie mogą kontaktować się, rozmawiać, przejmować się czymś, emocjonować.
Tak, mogą.
A jak myślisz, czy człowiek może kierować swoim snem, wywoływać obrazy i wydarzenia, które chętnie chciałby zobaczyć i przeżyć?
Nie przypuszczam. Sen jest czymś samoistnym.
Mylisz się. Człowiek może kierować wszystkim. Jest stworzony, żeby kierować wszystkim. Promyk, o którym ci opowiadam, jest również stworzony z istniejącej informacji, wyobraźni, intuicji, duchowych odczuć i jako skutek widma snu świadome jest kierowany wolą człowieka.
Jakże można w czasie snu kierować snem?
Nie w czasie snu. Na jawie można. Wcześniej można zaprogramować sen z absolutną precyzją. W twoim świecie to się zdarza w czasie snu, chaotycznie, gdyż człowiek zatracił zdolność kierowania. Uznał więc, że sen jest niepotrzebnym produktem zmęczonego mózgu. Patrząc na rzeczywistość, jeśli chcesz, mogę natychmiast podjąć próbę pokazania tobie czegoś z dużej odległości.
Spróbuj.
Połóż się na trawie i rozluźnij się, żeby twoje ciało pochłaniało mniej energii. Powinieneś czuć się komfortowo. Nic ci nie przeszkadza? Teraz pomyśl o kimś, kogo dobrze znasz, na przykład o swojej żonie. Przypomnij sobie jej przyzwyczajenia, sposób chodzenia, ubrania, w których chodzi. Gdzie twoim zdaniem może się teraz znajdować i spójrz na to oczyma swojej wyobraźni.
Przypomniałem sobie żonę, wiedząc, że w tym momencie może być w naszym podmiejskim domku. Wyobraziłem sobie dom, niektóre rzeczy, jego wyposażenie. Przypomniałem sobie dużo i ze szczegółami, ale niczego nie widziałem. Powiedziałem o tym Anastazji.
Tobie się nie udało rozluźnić do końca i jak gdyby usnąć. Musisz wprowadzić organizm w stan drzemki. Pomogę ci. Zamknij oczy, rozłóż ręce.
Poczułem dotyk palców jej rąk na moich plecach. Zacząłem zagłębiać się w sen czy w drzemkę. Żona stała w kuchni podmiejskiego domu. Na zwykłą podomkę miała założony wełniany sweter. To znaczy, że w domu jest chłodnawo. Znowu komplikacje z systemem ogrzewania. Żona gotowała kawę na maszynce gazowej i jeszcze coś w garnuszku pieska. Twarz miała chmurną, niezadowoloną, a ruchy niemrawe. Nagle podniosła głowę. Lekkim krokiem podeszła do okna. Popatrzyła na deszcz i uśmiechnęła się. W tym czasie kawa na kuchence wykipiała. Chwyciła więc dzbanek z wyciekającą brzegiem kawą, przy tym jej twarz nie zmieniła wyrazu i nie nachmurzyła się, tak jak to zwykle bywało. Zdjęła żakiet.
Obudziłem się.
I co, zobaczyłeś?
Zapytała Anastazja. Zobaczyłem? Czy to nie może być zwykły sen?
Jak to zwykły? Przecież planowałeś zobaczyć tylko ją.
Tak, planowałem i zobaczyłem. Jakie są dowody na to, że ona właśnie była tam w kuchni, w momencie, gdy ją zobaczyłem?
Zapamiętaj ten dzień i godzinę. Kiedy przyjedziesz do domu, zapytasz. A nie zauważyłeś jeszcze czegoś niezwykłego?
Nie, niczego nie zauważyłem.
Czy nie zauważyłeś jej uśmiechu, kiedy podeszła do okna? I tego, że nie zdenerwowała się z powodu rozlanej kawy?
To zauważyłem. Ale możliwe, że w oknie zobaczyła coś przyjemnego, co ją rozweseliło.
Zauważyła tylko deszcz. Deszcz, którego nigdy nie lubiła. Z jakiego powodu się uśmiechnęła? Cóż takiego zobaczyła? Przecież ja też popatrzyłam na nią swoim promieniem i ją ogrzałam.
Oczywiście, twój promyk ją ogrzał, a mój co? Jest zimny?
Ty po prostu patrzyłeś z ciekawości, nie wkładając w to serca.
To znaczy, że twój promyk może ogrzać człowieka na odległość?
Może.
I co jeszcze może?
Może otrzymywać i przekazywać niektóre informacje, poprawić humor, wygnać częściowo boleści. I jeszcze wiele innych rzeczy w zależności od posiadanej energii, siły, uczuć, woli i chęci.
Czy możesz widzieć przyszłość?
Oczywiście.
Przeszłość?
Przyszłość i przeszłość to jakby to samo. Różnica tkwi tylko w zewnętrznych drobiazgach. Osnowa zawsze jest niezmienna.
Jak to rozumiesz? Co może być niezmienne?
Na przykład 1000 lat temu ludzie mieli inną odzież, korzystali z innych urządzeń ułatwiających życie. Ale to nie jest ważne. I 1000 lat temu, tak jak i dzisiaj, ludzie mieli podobne uczucia. One są niezależne od czasu. Strach, radość, miłość. Jarosław Mądry, Iwan Groźny czy Ramzes II mogli kochać kobiety tak samo jak ty, albo ktoś inny żyjący współcześnie.
<laughs> Interesujące to, co mówisz. Nie do końca jednak rozumiem, na czym to polega. Czy twierdzisz, że każdy człowiek mógłby mieć taki promień?
Oczywiście, każdy. Współcześni ludzie mają jeszcze uczucia, intuicję, zdolności do marzenia, przewidywania, modelowania szczegółowych sytuacji, oglądania snów. To wszystko to jest chaotyczne i nieukierunkowane.
Może udałoby się zapanować nad tym chaosem i wypracować konkretne ćwiczenia.
Możliwe, że osiągniesz efekty za pomocą treningu. Tylko musisz wiedzieć, Władimirze, że istnieje jeszcze jeden istotny warunek, który sprawia, że promyk poddaje się twojej woli.
Jakie jeszcze wymagania postawisz?
Potrzebna jest przy tym uczciwość, bezinteresowność, bo moc promienia zależy od mocy czystych odczuć, również od ich siły i jasności.
<laughs> No i co jeszcze?
Myślałam, że wszystko ci wyjaśniłam.
A, dzień dobry. Z takiej racji potrzebna jest jasna czystość pomysłów i jasnych uczuć.
One są prądem promienia.
Wystarczy, Anastazjo, to już nie jest ciekawe. Później jeszcze coś do tego dodasz?
Najważniejsze już powiedziałam.
Powiedzieć to powiedziałaś, ale zbyt wiele ustaliłaś warunków. Proponuję porozmawiać o czymś innym, czymś bardziej prostym. Cały dzień Anastazja jest zajęta rozmyślaniami, modelowaniem różnych możliwych sytuacji w naszym przyszłym, teraźniejszym i przyszłym życiu. Ona ma kolosalną pamięć. Pamięta wielu ludzi, których zobaczyła oczami swojej wyobraźni, ich wewnętrzne odczucia. Jak genialna aktorka umie imitować ich głos, chód. Potrafi myśleć jak oni. Koncentruje w sobie życiowe doświadczenia wielu ludzi z czasów minionych i współczesnych. Korzystając z tego doświadczenia, modeluje przyszłość i pomaga innym. Dokonuje tego na odległość, za pomocą niewidocznego promienia i ci, którym takiej pomocy udziela, nie są świadomi, że ją otrzymują. Później dowiedziałem się, że podobne, niewidoczne dla wzroku promienie o różnej mocy emanują z każdego człowieka. Naukowiec Akimow sfotografował je specjalnymi przyrządami i w 1996 roku opublikował zdjęcia w majowej gazecie Cuda i Zdarzenia. <laughs> Niestety, my nie możemy korzystać z nich w taki sposób jak Anastazja. Naukowcy określili zjawiska podobne do takiego promieniowania jako pole elektromagnetyczne. Światopogląd Anastazji jest niezwykły i ciekawy. Potwierdzeniem są kolejne odpowiedzi na moje pytania. Kim jest Bóg, Anastazjo? Czy istnieje? Jeśli istnieje, to dlaczego nikt go nie widział?
Bóg to międzyplanetarny umysł, intelekt. On nie znajduje się w jednej masie. Jego jedna połowa tkwi w niematerialnym świecie, we wszechświecie. To kompleks wszystkich energii. Druga połowa została cząsteczkami rozczłonkowana na całej Ziemi, w każdym człowieku. Czarne siły starają się blokować te cząstki.
Co jeszcze, twoim zdaniem, zdarzy się w naszym społeczeństwie w przyszłości?
W dalszej perspektywie pojawi się zrozumienie, że rozwój techniki i cywilizacji jest zgubny i społeczeństwo powinno wrócić do źródeł.
<laughs> Twierdzisz, że wszyscy nasi naukowcy są niedorozwiniętymi istotami, które prowadzą nas w ślepy zaułek?
Chcę powiedzieć, że przyspieszają naszą zgubę, co znaczy, że zmierzamy w niewłaściwym kierunku.
Bo wszystkie maszyny i urządzenia budujemy bez sensu?
Tak.
Czy nie jest nudno mieszkać tu samotnie, bez telewizora i telefonu?
Jakież prymitywne rzeczy wymieniłeś. To wszystko miał człowiek na początku istnienia. Tylko w bardziej doskonałej formie. Ja też to posiadam.
I telewizor, i telefon?
Czym jest telewizor? To aparat, za pomocą którego do zwyrodniałej wyobraźni człowieka przekazuje się niektóre informacje układające się w obrazki i zdarzenia. Potrafię sama, wykorzystując swoją wyobraźnię, narysować jakąkolwiek fabułę, różne obrazy i wytworzyć jak najbardziej wiarygodne sytuacje. I jeszcze do tego bezpośrednio w nich uczestniczyć, wpływając jakby na tę fabułę. O! Chyba mnie nie zrozumiałeś. Czy tak?
A telefon?
Człowiek może rozmawiać z innym człowiekiem bez pomocy telefonu. Do tego potrzebne są tylko wola, chęci dwojga i rozwinięta wyobraźnia.
Koncert w tajdze. Zaproponowałem Anastazji, żeby przyjechała do Moskwy i wystąpiła w telewizji. Wyobraź sobie, Anastazjo, że z twoją urodą mogłabyś być fotomodelką na światowym poziomie. W tym momencie zrozumiałem, że nic, co ziemskie, nie jest jej obce. Jak każda kobieta jest świadoma swojej piękności. Lubi być piękna i podziwiana. Anastazja z radością zaśmiała się.
<laughs> Najpiękniejsza z najpiękniejszych.
Zapytała i zaczęła się popisywać jak dziecko, chodzić po polanie jak modelka po scenie. Uśmiechałem się, gdy zobaczyłem, jak śmiesznie imituje modelkę, zakładając nogę na nogę, idąc i demonstrując wyobrażone ubranie. Zaklaskałem, dołączyłem do tej gry i oświadczyłem. Szanowni Państwo, teraz przed Wami wystąpi niepokonana i piękna gimnastyczka, bezkonkurencyjna, urocza Anastazja. Taka prezentacja rozweseliła ją jeszcze bardziej. Wyskoczyła na środek polany. Zrobiła niezwykłe salto. Wpierw do przodu, potem do tyłu, z obrotem, w bok, w prawo, w lewo, a następnie bardzo wysoko skoczyła. Jedną ręką chwyciła za gałąź drzewa, rozhuśtała swe ciało dwa razy i przerzuciła na drugie drzewo. Znowu wykonała salto, wybiegła na środek, ukłoniła się, a ja nagradzałem ją oklaskami.
Następnie uciekła z polanki i schowawszy się za krzakiem, z uśmiechem wyglądała stamtąd, jakby zza kulis, z niecierpliwością oczekując następnej zapowiedzi. Przypomniałem sobie wideokasetę z nagraniami moich ulubionych piosenek w wykonaniu popularnych piosenkarzy. Podczas rejsu zdarzyło się, że wieczorami oglądałem ją w kajucie. Nie zastanawiając się, czy Anastazja potrafi cokolwiek zagrać, podekscytowany oświadczyłem. Drodzy Państwo, a teraz przed Wami wystąpią najlepsi soliści współczesnej estrady i wykonają swoje najlepsze utwory. Voila! O jakże się omyliłem, nie wierząc w jej zdolności. Później zdarzyło się coś, czego nie można było absolutnie przewidzieć. Anastazja ledwo zrobiła krok zza swoich zaimprowizowanych kulis, a już zaśpiewała głosem Ałły Pugaczowej. Nie, nie, ona nie parodiowała wielkiej światowej piosenkarki, nie imitowała jej głosu, ale swobodnie śpiewała, przekazując nie tylko jej głos melodię, ale i odczucia. Zdziwiła mnie jeszcze inna rzecz. Anastazja akcent stawiała na poszczególne wyrazy, dodając jednocześnie coś od siebie i tym samym przydając pieśni dodatkowych walorów. I wtedy piosenka Ałły Pugaczowej, której wykonania wydawało się nie można udoskonalić, wywołała u mnie całą gamę dodatkowych odczuć. Jeszcze jaśniej wyświetlała emocje, na przykład w znakomicie wykonanej piosence o malarzu.
Жил-был художник один, домик имел и холсты, но он актрису любил, ту, что любила цветы. Он тогда продал свой дом, продал картины и кров и на все деньги купил целое море цветов. Миллиона, миллиона, миллион алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты, Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез свою жизнь для тебя превратит цветы.
Żył sobie jeden malarz, miał dom i płótno. Był zakochany w aktorce, która lubiła kwiaty. Sprzedał wtedy swój dom, sprzedał obrazy i płótno i za wszystkie pieniądze kupił całe morze róż. Postawiła akcent na wyrazie płótno, ze zdziwieniem i przestraszeniem wykrzykując to słowo. Właśnie płótno jest dla malarza najdroższe. Bez niego nie można tworzyć, a on oddaje to, co najdroższe, w imię swojej miłości. Potem przy słowach daleko ją pociąg odwiózł, Anastazja przedstawiła malarza jako zakochanego mężczyznę, patrzącego na odjeżdżający pociąg, który na zawsze zabiera mu ukochaną. Zorganizowała ogromny ból, rozpacz i jego zaskoczenie. Zszokowany widokiem i tym, co usłyszałem, nie zaklaskałem od razu po skończonej piosence. Anastazja, ukłoniwszy się, czekała na oklaski. Nie usłyszawszy ich, zaczęła nową piosenkę z jeszcze większą gorliwością. Kolejno wykonywała wszystkie utwory nagrane na mojej wideokasecie. Każda piosenka, którą nieraz słyszałem, w wykonaniu Anastazji była o dziwo bardziej wyrazista. Po ostatniej piosence, również nie doczekawszy się oklasków, Anastazja poszła za swoje kulisy. Ja, jakby ogłupiony, jeszcze chwilę pozostawałem pod wpływem niezwykłych odczuć. Potem zachwycony skoczyłem, zaklaskałem i krzyknąłem. Wspaniale, Anastazjo! Bis, brawo! Wszystkich wykonawców proszę na scenę! Anastazja ostrożnie wyszła i ukłoniła się. A ja nadal krzyczałem. Brawo, bis! Tupałem nogami, klaskałem w dłonie. Ona także się rozweseliła, zaklaskała i krzyknęła.
Brawo! Czy to znaczy jeszcze?
Tak, jeszcze, jeszcze i jeszcze! Zamilkłem i wnikliwie zacząłem obserwować Anastazję. Rozważyłem, jak bardzo jej dusza jest utalentowana, ile ma odcieni, że do idealnego wykonania piosenek mogła dodać od siebie tak wiele nowego, pięknego i wyrazistego. Anastazja także zamarła, milcząco i pytająco patrzyła na mnie. Wtedy ją zapytałem. Anastazjo, czy masz własną piosenkę? Czy nie mogłabyś wykonać czegoś swojego, czego nigdy wcześniej nie słyszałem?
Mogłabym, lecz w mojej piosence nie ma słów. Czy chcesz ją usłyszeć?
Zaśpiewaj, proszę, zaśpiewaj swoją piosenkę.
Dobrze.
Anastazja zaczęła śpiewać swoją niezwykłą pieśń. Najpierw krzyknęła jak noworodek. Potem jej głos zabrzmiał cicho, delikatnie i miło. Stanęła pod drzewem, położywszy ręce na piersi. Skłoniła głowę, jakby usypiała, i pieściła swym głosem ukochane maleństwo. Jej głos pieszczotliwie coś mu opowiadał. Od tego cichego głosu, dziwnie czystego, wszystko wokół zamarło. I ptaki, i świerszcze w trawie. Później wyrażała radość, bo cieszył ją widok budzącego się dziecka. W jej głosie usłyszałem euforię. Niezwykle wysokie dźwięki to szybowały nad ziemią, to wzlatywały w bezgraniczną otchłań. Głos Anastazji to błagał kogoś, to przystępował do walki, a wszystko po to, by za chwilę znowu głaskać i pieścić dziecko, darować radość wszystkiemu wokół. Radość i szczęście zamieszkały także we mnie. W momencie, gdy Anastazja skończyła swoją pieśń, wesoło krzyknąłem: a teraz, drogie panie i panowie, a także towarzysze, unikalny, niepowtarzalny numer jedynej w świecie treserki, nadzwyczaj sprytnej, śmiałej, uroczej i zdolnej do poskromienia wszelkich drapieżników. Patrzcie i drżyjcie! Anastazja pisnęła z zachwytu. Podskoczyła, zaklaskała rytmicznie w dłonie, coś krzyknęła i zagwizdała. Na polanie zaczął się niewyobrażalny spektakl. Wpierw zjawiła się wilczyca. Wyskoczyła zza krzaków, stanęła na skraju polany i zdezorientowana zaczęła się rozglądać. Po rosnących na obrzeżach tej areny drzewach pędziły wiewiórki, skacząc z gałęzi na gałąź. Nisko krążyły dwa orły. W krzakach ruszały się jakieś zwierzątka. Rozległ się trzask łamanych gałęzi. Rozsuwając i miażdżąc krzaki, na polanę wbiegł potężny niedźwiedź i stanął jak wryty przed Anastazją. Na niego złowrogo zawarczała wilczyca, gdyż niedźwiedź podszedł zbyt blisko, a nie otrzymał na to pozwolenia. Anastazja podbiegła do niedźwiedzia, potrząsnęła go za pysk, chwyciła za przednie łapy i ustawiła pionowo. Sądzę, że nie włożyła w to wielkiego wysiłku. Niedźwiedź sam wykonywał jej rozkazy w zależności od tego, jak je rozumiał. Stał zamarły, starając się zrozumieć, czego od niego chcą.
Anastazja podbiegła, wysoko podskoczyła, chwyciła niedźwiedzia za grzywę, zrobiła stójkę na jego karku, po czym zeskoczyła, wykonując w powietrzu salto. Potem chwyciła go za łapę i uchyliwszy się, ciągnęła za sobą, sprawiając wrażenie, jakby przerzucała go przez siebie. Ta sztuczka nie byłaby możliwa, gdyby niedźwiedź nie wykonał jej sam. Anastazja tylko nim kierowała. Niedźwiedź w ostatnim momencie oparł się łapą o ziemię i robił tak, przypuszczam, wszystko, co tylko możliwe, żeby nie skrzywdzić swojej pani. Wilczyca coraz bardziej się denerwowała. Nie mogąc spokojnie ustać w miejscu, biegała od krzaka do krzaka, syczała albo warczała z niezadowoleniem. Na skraju lasu pojawiło się jeszcze kilka wilków. Anastazja po raz kolejny przerzuciła przez siebie niedźwiedzia, próbując przy tym wykonać taki ruch, żeby przekręcił się on jeszcze przez głowę. Niedźwiedź powalił się na bok i zamarł. W końcu zdenerwowana wilczyca, szczerząc ze złości zęby, skoczyła w jego stronę. Anastazja błyskawicznie stanęła wilczycy na drodze, a ta, hamując czterema łapami, przekoziołkowała się przez grzbiet, uderzyła w nogi Anastazji, która w tym samym momencie położyła jej na karku rękę, a ta grzecznie przytuliła się do ziemi. Drugą ręką Anastazja zaczęła machać w taki sposób, jak w dniu naszego pierwszego poznania, kiedy pierwszy raz chciałem ją przytulić, nie otrzymawszy na to zgody. Las niegroźny, lecz wzburzony szumiał wokoło nas. Wzburzenie odczuwało się w skaczących i biegających, zarówno wielkich, jak i małych zwierzątkach. Anastazja zaczęła rozładowywać to wzburzenie. Najpierw pogłaskała wilczycę, poklepała ją po karku i odprawiła jak psa. Niedźwiedź nadal leżał na boku w niewygodnej pozycji. Przypuszczam, że oczekiwał na dalsze rozkazy. Anastazja podeszła do niego i zmusiła do powstania. Pogłaskała po pysku i w taki sam sposób jak wilczycę odprawiła z polany. Zarumieniona usiadła obok mnie, głęboko wciągnęła powietrze i powoli je wypuściła. Zauważyłem, że jej oddech zupełnie się wyrównał, tak jakby nie wyczyniała przed momentem tych niewiarygodnych sztuczek.
Gry aktorskiej one nie rozumieją i nie powinny rozumieć, bo to nie dla nich.
Podkreślała Anastazja i zapytała mnie.
No i jak? Czy mam szansę znaleźć pracę w waszym społeczeństwie?
Wspaniale, ale to wszystko już mamy. Treserzy w cyrku też potrafią zaprezentować dużo ciekawych sztuczek ze zwierzętami. Nie przedrzesz się przez barierę biurokratów, uwarunkowań i intryg. Na tych szczegółach się nie znasz.
Nasza gra nadal polegała na rozważaniu różnych wariantów, gdzie Anastazja mogłaby dostać pracę w naszym świecie i co trzeba zrobić, żeby przezwyciężyć istniejące uwarunkowania. Żadnych pomysłów nie znaleźliśmy, ponieważ Anastazja nie miała dokumentów o wykształceniu, zameldowaniu, a w niezwykłe opowieści o jej pochodzeniu nikt nie uwierzy. Anastazja nagle spoważniała i stwierdziła.
Chciałabym chociaż jeszcze raz pobyć w jednym z miast, na przykład w Moskwie, żeby się przekonać, na ile jestem precyzyjna w modelowaniu niektórych sytuacji z waszego życia. Nie rozumiem, w jaki sposób ciemne siły mogą ogłupiać kobiety do takiego stopnia, że one same tego nie podejrzewając, kuszą mężczyzn wspaniałościami swojego ciała i tym samym nie dają im możliwości dokonania prawidłowego wyboru, odpowiadającego potrzebom duszy. A potem męczą się z tego powodu, nie mogąc założyć odpowiedniej rodziny, dlatego że...
I znowu zaczęło się przerażające, wymagające skupienia rozprawianie o seksie, o rodzinie, wychowaniu dzieci. A ja pomyślałem, największą niewiarygodnością z wszystkiego, co zobaczyłem i usłyszałem, jest zdolność Anastazji do mówienia o naszej egzystencji z dużą dokładnością.